W stepie szerokim, którego okiem nawet sokolim nie zmierzysz. Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa.
Sir?
O której godzinie on tu będzie?
Punktualnie o 12:00. Czy nie uprzedziłem pana?
Ach, więc jednak o 12:00.
Ważną rolą w zarządzaniu jest pilnowanie swojego kalendarza. Tak, warto potwierdzać spotkania i zawsze warto w nich uczestniczyć i być o czasie.
Czy zaniedbałem moje obowiązki pierwszego sekretarza ambasady aż tak dalece?
Bynajmniej chciałem się po prostu upewnić.
Czasami pracownik potrafi źle odebrać intencje szefa. On chce się czasami upewnić i dlatego dopytuje i chce doprecyzować pewne rzeczy. Pamiętajmy o tym. Nie zawsze, nie szukajmy drugiego dna.
Jeżeli posunąłem moje niedbalstwo aż tak daleko, że po otrzymaniu odpowiedzi od mojego ambasadora nie przypomniałem mu o własnej jego decyzji kilkakrotnie,
Pracownicy czasami się irytują, bo nie pamiętasz, ty jako szef, co ustalałeś, co mówiłeś, co robiłeś. Okej, masz jak każdy do tego prawo, ale powinieneś notować to wszystko i sięgnąć do swoich notatek, jeżeli nie jesteś czegoś pewny, a tym bardziej do swojego kalendarza.
nawet jeszcze dziś rano.
Jest. Nie to, nie to, to coś innego. Otello?
Sir?
Co to jest?
Mikrofon, oczywiście.
Jeżeli w firmie jest dobra komunikacja, naprawdę dobra, to nie ma takich potrzeb i takich możliwości, żeby ktoś kogoś podsłuchiwał w jego gabinecie. Osobiście poznałem taką firmę, w której jeden z pracowników zostawiał telefon komórkowy i włączał dyktafon i nagrywał rozmowy, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje.
Oczywiście.
Dramat.
Na podłodze?
Sprzątaczki źle wywiązują się ze swoich obowiązków.
Daj człowieka, paragraf znajdzie się sam. No to już jest grubo. Ale niestety czasami i tak bywa w firmach, że szuka się zawsze winnych z dala od siebie.
Sir?
Niech pan to zabierze do swojej kolekcji, pan zdaje się zbiera.
Nie, ale posyłam mojemu siostrzeńcowi. On również chce zostać dyplomatą, kiedy dorośnie.
Jeśli chcesz docenić swojego pracownika, podaruj mu coś od siebie. Nie to, co dostałeś za darmo albo znalazłeś na ziemi. To jest pokazanie komuś szacunku, jeżeli jest spersonalizowane i dopasowane do danej osoby. Warto o tym pomyśleć, bo to zawsze jest miła niespodzianka, no i ta osoba zawsze to doceni.
Proszę mu załączyć moje pozdrowienia i wyrazy zachęty.
Dziękuję, nie omieszkam. Mój siostrzeniec będzie zachwycony.
Kilka prostych słów i co? I robią robotę. Zupełnie inaczej to wygląda.
Jak pan wie, ekscelencjo, tego rodzaju kariery to nowość w naszej rodzinie. Ale pan, ekscelencjo, mam wrażenie, nie tego szukał. Czy mogę pomóc?
Owszem.
Ten projekt skierowany jest do menadżerów, do kierowników, właścicieli, do pracowników, jak i do Was wszystkich. Chcę Wam pokazać, jak wyglądają co po niektóre procesy i jak można żyć z Mrożkiem w 2023 roku, bo jego mądrości i jego pióro dalej mówią prawdę i są bardzo, bardzo aktualne nawet w dzisiejszych czasach. Zachęcam Was do tego, abyście mieli chwilę czasu i poświęcili go na oglądnięcie. Będzie wiele nowych, nowych odcinków. Jeżeli uważasz, że podoba Ci się ten projekt i chcesz, żebym go kontynuował, zostaw swój ślad pod publikacją. Każdy z Was powinien wyciągać z niego swoje wnioski i swoje przemyślenia. A i pamiętaj, stado ekspertów oraz ja jesteśmy do dyspozycji i do wynajęcia. Zapraszamy, złóż ofertę.
The sound of silence.